Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, ja jestem Prakero i zapraszam na czternasty odcinek w naszej serii w grze U F C cztery Symulacja Pojedynku. W tym materiale chciałbym Wam pokazać starcie między Mamedem Khalidovem a Mariuszem Pudzianowskim. Pojedynek, który odbędzie się na K S W siedemdziesiąt siedem siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Także moi drodzy, jeśli chodzi o Mameda, no to tutaj wybrałem zrównoważony, wszechstronność, tak jak widzicie. Jeśli chodzi o Pudzianowskiego, to tutaj wybrałem zrównoważony, gruba ryba. Ewentualnie, jeżeli nie pasuje Wam zrównoważona ryba, to możecie mu ustawić, e, bokser parowóz, ale ja tutaj zrównoważony, gruba ryba ustawiłem Mariuszowi, więc przejdźmy sobie do tego starcia.
All right, coming up next, it's a U F C heavyweight showdown. All right, so here he is, one of the better offensive takedown guys we have in the U F C, D C.
Mariusz jest dziś na fali pięciu wygranych z rzędu, a pojedynek z Mamedem będzie jego trzecią konfrontacją z jedną z legend M M A w Polsce.
And if anyone is going to speak to this, it is you. Opponent knows what's coming. At least to this point in the U F C, no one's been able to stop.
Najpierw na gali K S W sześćdziesiąt jeden Pudzian zdominował i rozbił pierwszego turniejowego mistrza K S W Łukasza Jurkowskiego, a następnie znokautował wspomnianego wcześniej Michała Materlę.
Just has to keep him away because the moment this guy gets close to leg or make contact, now you're in trouble. He has a standing up position from his lifetime of just all grappling, judo, wrestling, uh, sambo.
Teraz zawodnik z Białej Rawskiej stanie przed największą, największym wyzwaniem w karierze i najtrudniejszym rywalem, z jakim przyszło mu się do tej pory mierzyć.
He does it all, and he has just so many ways to get you to the floor.
Także Mamed Khalidov staje naprzeciw Mariusza Pudzianowskiego, moi drodzy, i będą tutaj krzyżować rękawice ci panowie.
This guy punches you, and if he doesn't get your leg, he's going to finish.
No i zobaczmy teraz The One and Only Mamed Khalidov jest jednym z najbardziej doświadczonych zawodników M M A w Polsce.
Think about, you will not be able to process and keep up with him eventually you're on the mat. Incredible to be able to watch him apply that knowledge to the mixed martial arts fight.
Na swoim koncie ma stoczonych czterdzieści pięć pojedynków, z których trzydzieści pięć wygrał.
And as the wrestlers say, this is not a guy you want anywhere near your grappling.
Zawodnik z Olsztyna to prawdziwy fenomen mieszanych sztuk walki i człowiek, który
No, you don't want him in the bracket.
Well, D C, this is a true mixed martial artist of the highest order.
potrafi w klatce zafundować rywalom nie tylko niespotykane nokauty, ale też ekwilibrystyczne poddania.
You watch the film. Hard for me to see much in terms of glaring weaknesses, and he believes he can react to anything that is thrown his way inside the octagon.
Były mistrz wagi średniej i półciężkiej K S W po raz pierwszy jednak stanie naprzeciwko rywala z królewskiej kategorii wagowej i będzie musiał się zmierzyć nie tylko z jego masą, ale też z potężną, nokautującą siłą ciosu.
It's unbelievable because whenever you're trying to prepare for someone, you look for weaknesses. But when you watch this guy, nothing jumps off the page.
I to jest prawda, moi drodzy, bo Mariusz Pudzianowski tutaj na pewno fizycznie będzie, e, silniejszy od Mameda, no ale po stronie Mameda są jednak te umiejętności i większe doświadczenie.
And you think I have to go wrestle. You realize very quickly that not only can he defend takedowns, but he can also go and secure the belt. He's that nuclear fighter that has been doing everything the very start of his career.
Zobaczmy porównanie dwóch, mm, tutaj zawodników.
You know you're looking at a guy that will contend for a championship.
E, wiekiem Mariusza się nie sugerujcie, bo mm, tutaj grając karierę zapomniałem tutaj ustawić z powrotem jego bazowy wiek, także tutaj się nie przejmujcie tym wiekiem.
And if our fighter meeting on Thursday is any indication, confidence not an issue for this young man coming in here
Ladies and gentlemen, the U F C Heavyweight Division.
Posłuchajmy Bruce'a Buffera.
Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a mixed martial artist making his professional debut here tonight. He stands six feet one inch tall, weighing in at two hundred sixty-five pounds. Fighting out of Warsaw, Poland.
Mariusz Pudzian Pudzianowski.
And now introducing his opponent, fighting out of the red corner. This man is a mixed martial artist making his professional debut here tonight. He stands six feet tall, weighing in at two hundred nine pounds. Fighting out of Olsztyn, Poland, the
The one and only Mamed Khalidov, moi drodzy. Mamed Khalidov tutaj zwarty i gotowy do tego starcia. Dwóch panów tutaj ciężko trenowało, żeby móc ze sobą zawalczyć.
Both leadoff ready for this one.
Mamed Khalidov, tak jak widzicie, gotowy, przygotowany do tego pojedynku. Mariusz Pudzianowski oczywiście też gotowy. No i zaczynamy.
Well, there have been a lot of selling U F C moments inside the world's most famous arena.
Zaczynamy starcie. Zobaczmy, jak tutaj będzie wyglądał pojedynek. Ładny lewy sierpowy ze strony Pudzianowskiego.
That age group.
Ale ładny front kick. To nogą wykroczną Khalidowa. I tutaj cios na wątrobę. Kopnięcie. No nie, nie spodziewałbym się, że Pudzian będzie tutaj kop-, chciał kopać na wątrobę. Bardziej bym się spodziewał, że uderzy ręką.
Well, perhaps a sign of things to come as he lands a kick there.
No tutaj trochę wyprowadzony z równowagi Mamed. Zobaczmy, moi drodzy, jak będzie wyglądała ta pierwsza runda.
That's a beautiful kick right there.
Jak sobie tutaj panowie będą e, sprawdzać jeden drugiego.
I don't know if you've ever been kicked by a mule, but you'll something
No tutaj kombinacja z jednej i z drugiej strony, nie wszystko doszło celu. Wszystko w jednym tempie. Tutaj kontroluje tymi frontalnymi kopnięciami Khalidov, mam wrażenie, że sobie próbuje tutaj Mariusza ustawić.
whiffs on the straight right hand.
No, ładnie tutaj trafił, ale Pudzianowski szybko mu tutaj odpowiedział tym y, cepem z góry.
Nice one two there.
No, zobaczmy, co tutaj, co tutaj będą panowie chcieli zrobić, jakie techniki ze strony Mameda. I ładne tutaj okrężne kopnięcie trafione, ale Pudzian sobie nic z tego nie robi. Pudzilla tutaj mm, potrafi też przyjąć, jak widać. Ładny tutaj lewy sierpowy. Teraz ładna praca na nogach Mameda Khalidowa, ale to było do przewidzenia. On zawsze tutaj na tych nogach poruszał się bardzo dobrze, ale trafiony teraz prawym prostym ze strony Pudzianowskiego.
Oh, spinning.
Ajajaj, ładny backfist tutaj, doszedł celu. Ale tutaj Pudzilla nic sobie z tego nie robi.
Both guys really throwing with authority.
Ładna kombinacja Khalidowa. No i teraz klinczuje Pudzianowski. Nie wiem, czy będzie chciał kolanami tutaj ubijać rywala, a jednak trafił tym podbródkowym zwarciu. No tutaj próba tego lewego sierpowego ze strony Mameda, ale nie doszedł celu. Ale potężne kopnięcie na głowę i Pudzianowski podłączony, moi drodzy. Ale czy tutaj Mamed będzie próbował kończyć Pudzillę? No nie, niestety. Ale to już się zapalił, zapaliła czerwona lampka w głowie Mariusza Pudzianowskiego i, i poczuł te potężne kopnięcie.
Three minutes.
E, także, moi drodzy, już tym kopnięciem Mamed Khalidov nokautował swoich, swoich rywali. Także musi tutaj Pudzianowski uważać.
Vicious kick to the outside of that lead leg.
Póki ta pierwsza runda tutaj taka, można by powiedzieć, yy,
You gotta start checking these.
Wygląda w ten sposób, że zawodnicy się badają, ale też zdarzają się momenty, kiedy przyjmują albo zadają potężne uderzenia. Także może być ciekawie. Dwie i pół minuty do końca te, tego pierwszej, tej pierwszej rundy, moi drodzy. No, póki co trochę odpoczynku z jednej i z drugiej strony. Tutaj niecelna kombinacja Mameda Khalidowa.
Oh, looking to land the leg kick, but unable to find the target.
I kilka niecelnych tych uderzeń z jednej i z drugiej strony.
Punch over the top.
No, tutaj widzę, że Pudzianowski próbuje zaczynać akcję tymi lewymi prostymi.
Superman punch.
No, ładnie zblokowany na górę, ale już na dół ten cios doszedł. Yy, I poczuł to Khalidov.
It up nicely in terms of staying heavy and also staying active.
No i ładna ta kombinacja Khalidowa. Prawy prosty, lewy na wątrobę. Doszło celu. Oj, tutaj próbował Pudzianowskiego frontalnym kopnięciem e, odepchnąć, kopnąć Khalidov, ale Pudzilla tutaj e, w tempo zareagował i wytrącił z równowagi.
Nice leg kick land.
No. No, zobaczmy, zobaczmy. No teraz klinczuje Mamed, próbuje tymi kolanami trafiać Pudzianowskiego i zakończył tym podbródkowym w zwarciu.
Solid
What a punch.
Ładna kombinacja, lewy, prawy, prosty Khalidowa. No, Pudzianowski tutaj trochę...
What a
Oj, teraz będzie próba obalenia i wyniesienie przez Khalidowa i pięknie!
here, and that job there to
Pięknie obalił tutaj Pudzianowskiego. No, nie spodziewałem się, te, nie spodziewałem się tego, że da radę tutaj tak
on.
Now what does he do?
rzucić y, tym potężnym y, zawodnikiem, jakim jest Mariusz Pudzianowski.
That he's gotten his best shot off. Finish the attack. Where does he go now?
Sporo siły ma Mamed Khalidov, ale też te, te wyniesienia i rzuty będą go
Back to the feet now.
He's throwing every part of himself into these big leg kicks.
kosztować sporo sił. No, zobaczmy. Ładne ten frontalne kopnięcie, niecelny backfist ze strony Khalidowa.
And now they are throwing both sides with conviction.
O, niecelne kopnięcie na wątrobę Pudzianowskiego.
Oh, and he lands a punch there. Good connection by Mamed.
Ładnie Mamed tutaj unika tych uderzeń.
Great connect, so fast, so accurate.
Tutaj kolejne niecelne kopnięcie Pudzilli.
The ability to land from anywhere.
Tutaj ładne dwa, oj, dwa proste i tutaj po raz kolejny wytrącił Khalidowa z równowagi.
You take more of these leg kicks, you will not be able to.
O. Klinczuje Mamed, próbuje zadawać ciosy kolanami, ale tutaj nie doszło do celu, nie zrobiło to wrażenia na e, Mariuszu Pudzianowskim.
Both fighters here continuing to try to get a more dominant position in the clinch, getting fatigued in the process, I would think.
No i zobaczmy.
It's very taxing to be chest to chest. A position
trzydzieści pięć sekund do końca tej pierwszej rundy.
nobody has the advantage.
O, ładnie tutaj unik zrobił Khalidov przed tym kopnięciem na nogę.
Who's gonna be the one to find that one little area that they can expose to give them the slightest advantage?
No, drugi raz to samo kopnięcie Mariusza. Niebezpieczne są te kopnięcia. No, frontalne kopnięcie. I teraz ładne, okrężne kopnięcie tą wykroczną nogą.
Punch lands.
Ładnie Mamed na nogach pracuje. Tutaj cep z góry doszedł celu, ale nie do końca był on czysty. I tylko dlatego jeszcze Khalidov stoi na nogach.
ten seconds to go.
No tutaj prawdopodobnie już się nic nie wydarzy. pięć sekund do końca tego pierwszego starcia i tutaj panowie już czekają na, na przerwę.
And he landed a nice hook shot there, D C.
Tak jest.
Landed the hook exactly where he needed it to be.
No, dość wyrównany pojedynek, chociaż wydaje mi się, że e, minimalnie na punkty wygrywa e, Mamed Khalidov, bo podłączał Pudzianowskiego.
All right, so a big knockdown for him, courtesy of that Punch in that round.
No zobaczcie, tutaj są właśnie, mamy macie pokazane te dwa szybkie lewe proste, które spowodowały, że Mariusz Pudzianowski tutaj usiadł, ale to nie było, nie usiadł tylko dlatego, że przyjął te dwa ciosy.
Big moment in the previous round. They were both fighting very well. But when he landed this punch right here that sits his opponent down, it showed is not equal.
To też jakby było um, efektem przyjęcia tych wszystkich ciosów w tej rundzie.
And if he can land, he does have the ability to damage it.
Tutaj dwa lewe proste wystarczyły. No zobaczymy, jak w drugiej rundzie tutaj panowie y, będą się prezentować. Wow! Ale potężnym cepem z góry trafił już na początku Pudzianowski Mameda Khalidowa, ten chwieje się na nogach. Doszedł do siebie, ale musi uważać, bo ta szczęka Mameda już została naruszona w tym pojedynku z Soldiciem, ale teraz pięknie trafia tym okrężnym kopnięciem na głowę Pudzianowskiego. Ten szybko się podnosi, ale już ta jego głowa przyjęła tych uderzeń w tym, w tym starciu, więc też musi uważać.
To mix it up, going to the head, mixing in with body shots.
No, pojedynek póki co ciekawy, czyli taki, jaki się spodziewam, że będzie.
Try to establish that jab.
No, moi drodzy, no teraz widzę, że z respektem panowie podchodzą do siebie po tych dwóch y, mocnych ciosach na początku tej rundy i próbują jakoś tutaj szachować przeciwnika. Tam kilka niecelnych i potężne znowu, szybkie, potężne okrężne kopnięcie na nogę, głową na nogę, na głowę, przepraszam, Pudzianowskiego. Bardzo szybko Mamed Khalidov to zrobi, teraz klinczuje i kolanami atakuje głowę yy, Pudzilli. U, latające kolano ze strony Mariusza, no moi drodzy, tego to bym się nie spodziewał, że taka technika będzie, ale teraz potężny lewy sierpowy i potężna bomba z góry i Pudzianowski przechodzi do pozycji górnej tak naprawdę, bo Mamed jest na plecach i obija Khalidowa Pudzilla, ale Mamed szybko wstaje. No tutaj się robi ciekawie, tak, tak jak mówiłem, Mariusz naprawdę potrafi potężnie uderzyć. Ma tą parę w rękach, zobaczymy na jak długo mu tej siły starczy. No tutaj jeszcze zostało ponad trzy minuty do końca tej drugiej rundy, no i wydaje mi się, że tą drugą rundę póki co prawdopodobnie wygrywa Pudzianowski, no ale Mamed Khalidov też tutaj Mariusza jakby sprowadzał do parteru i podłączał, także ciężko mi tutaj powiedzieć, kto może wygrywać, ja nie jestem sędzią, nie znam się tak na sędziowaniu, nie wiem, co jest tak bardzo ważne.
Three minutes remain in the round.
Moi drodzy, zobaczmy.
Well, a really good second round for him thus far after a somewhat lackluster first round.
Tutaj póki co też taki moment, kiedy zawodnicy jakby odpoczywają, czują trochę respekt, respekt do siebie po tych potężnych uderzeniach, chcą dojść do siebie.
He has found the rhythm and found his striking range. Scary proposition for the opponent now here in round two.
No i póki co tutaj ruszają na nogach, jakieś te pojedyncze ciosy dochodzą, ewentualnie kombinacja dwóch uderzeń bokserskich.
Hand now.
No ładny frontalne kopnie, ładne frontalne kopnięcie na twarz ze strony Khalidowa. No i tutaj ładnie pracuje Mamed na nogach.
Back to the leg kick now. That one's no good.
No zobaczmy, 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 co tutaj się jeszcze wydarzy.
Single collar tie now.
Dwie minuty dwadzieścia sekund, tutaj w zwarciu obydwaj panowie zadali sobie kilka celnych ciosów.
Nice punch.
Ładny tutaj prawy prosty Mameda.
No zobaczmy. Wow! Ale, ale frontalne kopnięcie. Jak to Mamed tutaj wytrzymał?
Oh!
Ładna teraz kombinacja. Ten, ten low kick był w dobrym momencie wyprowadzony ze strony Khalidowa, bo wyprowadził z równowagi Pudzillę.
All right, so a nice job there defensively to raise the guard and prevent any damage.
Oj. Niecelna kombinacja.
Those hands never leave where they're supposed to be.
Jeszcze niecałe dwie minuty tutaj do końca.
You do that, most times you will
Próbował Khalidov sprowadzić Pudzianowskiego, ale nie udało mu się to.
get him whip his hip into that
Okopuje Pudzianowski nogi Mameda, żeby go trochę spowolnić, ale tutaj Khalidov odgrywa mu się tym obrotowym kopnięciem na korpus.
Produce redness. Look at the left side of his body there. Nasty.
Tutaj wyprowadzony z równowagi Khalidov, ale szybko wstaje.
Continuing to work the body to great effect.
No. Zobaczmy, wow! Prawy prosty, lewy sierp i tutaj Khalidov zapoznał się z deskami.
so bad. I don't know to stay in this fight.
No i musi uważać Mamed, bo Pudzianowski naprawdę potrafi potężnie uderzyć.
Big
O czym się przed chwilą Mamed przekonał. No. Zobaczmy, zobaczmy. To jeszcze minuta, nieco ponad minuta do końca tego drugiego starcia.
Look at that whip action.
No zdecydowanie te ciosy rękami są silniejsze, jeżeli chodzi o Mariusza Pudzianowskiego. No po stronie Mameda Khalidowa na pewno ta szybkość, praca na nogach i ten timing.
Look at him working at trying to shut the
No zobaczymy ładnie teraz Superman Punch trafiony. O! Frontalne kopnięcie na głowę Mameda, no i teraz z góry Pudzianowski, czy będzie w stanie skończyć Mameda jeszcze w tej drugiej rundzie? No nie, tutaj doświadczenie Mameda Khalidowa bierze górę, próbuje przetrwać te ciężkie momenty i szybko wstaje na nogi. No bardzo ładnie tutaj Mamed się zachował. To doświadczenie jednak wzięło górę, no ale musi uważać Khalidov, bo Pudzilla tutaj poczuł krew i może być tak, że skończy ten pojedynek, ale jeszcze zostało dwadzieścia pięć sekund do końca tej drugiej rundy. Ło, niecelne kopnięcie teraz na głowę Khalidowa, nie doszło.
Careful here, though, not to gas out.
No, obrotówka ze strony Mameda, ale nic sobie Pudzianowski z tego nie robi.
whip his hip into that.
Zobaczmy, dziesięć sekund, ostatnie dziesięć sekund drugiej rundy. I teraz klinczuje Mamed, zadaje dwa kolana i o, koniec! siedem sekund przed końcem drugiej rundy. Mariusz Pudzian Pudzianowski trafia tym potężnym prawym prostym, chyba tak mi się wydaje, że to był prawy prosty, bo stało się to tak szybko, że nie wiedziałem w pewnym momencie, czy to był prawy sierp, ale to chyba był prawy prosty.
There to
Tak jest, potężny prawy prosty. Zobaczcie, przyjął Mamed Khalidov.
Finally, he found the way.
Jeszcze raz pięknie w tempo tutaj Pudzianowski nokautuje
Ended his opponent's night.
huge result
siedem sekund przed końcem drugiej rundy Mameda Khalidowa.
tonight as he
No,
could hold up as one of the better K Os of the year.
no nieźle, moi drodzy. Posłuchajmy Bruce'a Buffera.
Dean has called a stop to this contest at four minutes, fifty-three seconds of round number two. Declaring the winner by knockout,
Mariusz Pudzian Pudzianowski.
There is the man of the moment, and what a moment this must be like for professional athletes, right?
siedem sekund przed końcem rundy drugiej, gdzie wydawało się, że już panowie dotrwają do końca, no Pudzianowski wyprowadzi potężny prawy prosty
I know cage, right? Knock out a man in a cage fight. I can't think of anything.
I mean, there's nothing like it.
i znokautował Mameda Khalidowa. Moi drodzy, wynikało to z tego, że już Mamed był naruszony, tak jak mówiłem, przyjął tych ciosów sporo, no i po tym ciężkim nokaucie, który zafundował mu Roberto Soldić w ostatnim pojedynku, jednak ta szczęka, tak jak widzicie, nie doszła do siebie niestety.
One that lands, that's because his opponent's life. And tonight he got that done. Very proud of his coaches.
Zobaczmy statystyki tego pojedynku, jak wyglądała runda pierwsza. Um, znaczących trafień tutaj Mamed miał trzy więcej, jeżeli chodzi o wszystkie trafienia, no to więcej miał o dwa Pudzianowski. Obalenia, jedno obalenie po stronie Mameda, kontrola siedemnaście sekund. To było w rundzie pierwszej, no i tutaj Mamed Khalidov ogłuszył Pudzianowskiego raz. W tej rundzie pierwszej, tą rundę pierwszą wygrywał na punkty, no ale w drugiej rundzie zadecydowało, zadecydowała ta potężna siła Mariusza Pudzianowskiego, który mm, jednak zadał sporo ciosów znaczących, które doszły do głowy Mameda Khalidowa, no i ten prawy prosty siedem sekund przed końcem drugiej rundy e, tutaj jakby już wyłączył prąd całkowicie Mamedowi. No i zobaczmy tutaj w rundzie drugiej, ile padło ciosów tych znaczących e, ciosów ze strony Mameda było trzynaście, ze strony Pudzianowskiego dziewiętnaście. Tych wszystkich trafień Pudzianowski miał o jedenaście więcej niż Mamed Khalidov. No i tutaj próba obaleń ze strony Mameda była jedna nieudana, ale kontrola w parterze była po stronie Pudzianowskiego. Oceny sędziów tutaj w ogóle zobaczcie, jak, jak wyglądało. dziesięć dziewięć wygląda, wygrywał Mamed Khalidov. Tak jak mówiłem, że to pierwszą rundę wygrał i wygrywał dziesięć dziewięć, no ale Pudzianowski tutaj, tak jak widzicie, wygrywa to starcie przez knockout przed siedem sekund przed końcem tego, tej drugiej rundy. Także mam nadzieję, że ten odcinek, taki materiał się Wam spodobał. Napiszcie w komentarzach, jak wy, jakie wy tutaj typujecie um, finał tego pojedynku, jak będzie wyglądała według Was, jak będzie wyglądało według Was to starcie na K S W siedemdziesiąt siedem. Um, komu dajecie większe szanse, Mamedowi czy Mariuszowi Pudzianowskiemu? No ja tutaj kibicuję obu panom, obu panów lubię, więc nie będę tutaj się wypowiadał, komu kibicuję. Niech wygra lepszy. Na pewno jeden i drugi pan zasługuje na szacunek, bo są to, to panowie, którzy naprawdę bardzo wiele wnieśli do polskiego M M A i przyczynili się do rozwoju tego sportu w naszym kraju, dzięki temu, że go spopularyzowali. Także moi drodzy, ja dziękuję wam bardzo za uwagę, że byliście ze mną. Oczywiście, jeżeli nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to zróbcie to. Kliknijcie też w dzwonek, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. No i skomentujcie ten film, żeby tutaj zwiększyć moje zasięgi. Ja bardzo jeszcze raz wam dziękuję. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej, hej.